Ależ wspomnij, mój synu, wspomnij, że karmiłam cię tylko z butelki, że nie zmieniałam ci pieluszek, tak jak twojej siostrze zresztą, prawda, córko?
A tak, Rusiu, to prawda. Ach, po tylu wyrzeczeniach, po tylu wynurzeniach!
Widzisz, widzisz, to ja, mój synu, to ja dawałam ci niegdyś skórę, ja, nie twój ojciec tu obecny, który zrobiłby to dużo lepiej, bo jest dużo silniejszy, ale nie to byłam ja!
Przez ciebie płacze matka, gniewa się ojciec! Ojciec z wąskimi wąsikami inspektora policji i kochanym włochatym paluchem pokrytym nagniotkami. Myślałam, że jesteś grzeczniejszy. Przestanę ci przyprowadzać koleżanki, żeby się podglądał, jak ją robią siusiu za karę. Przestań już.
Ty wbrew wszystkiemu okazujesz się niegodny tak swoich przodków, jak i moich, którzy się ciebie wraz ze mną wypierają. Jak wreszcie twoich potomków, co zapewne nigdy nie ujrzą światła dziennego i wolą zginąć, zanim zaczną istnieć. Morderco! Ojcobójco! O! Nieszczęśliwy jestem, gdy pomyślę, że na moje nieszczęście chciałem mieć syna, a nie bratek. Czyn występny, który tu siedzi, to jeszcze jedna z twoich głupich babskich sprawek.
Niestety. Widzisz, z twojego powodu muszę znosić to wszystko od ojca, który nie umie utrzymać uczuć za zębami i obelgami mnie obrzuca.
Próżno roztkliwiać się nad losem nieodwołalnie zakremblowanym. Chcę pozostać godnych moich protoplazmów. Cała tradycja stoi za mną. Cała. Lecę. Hurra!
Oczywiście oczy. Przychodzę do ciebie po raz ostatni, który z pewnością ostatnim nie będzie, ale cóż robić, tym bardziej im gorzej. Nie rozumiesz, że zostałam do ciebie wysłana, jak list na wariackich papierach awizowanych przez wizję moje niebiańskie szakry!
Psia krew kłamie, moja prawdę mówi.
O, wreszcie padło to wielkie słowo.
Okaż się siostrą godną takiego brata jak ja.
Hej, pomył.
Ale niech wam będzie naścin. Uwielbiam kartofle ze skwarkami.
O, mój synu, jesteś naprawdę moim synem! Powtarzaj, kubełku, powtarzaj, mamusi.
Uwielbiam kartofle ze skwarkami.
Powtarzaj jeszcze, powtarzaj, kochany kubełku.
Uwielbiam kartofle ze skwarkami, uwielbiam kartofle.
Też masz rozum!
Brawo, brawo, brawo.
Nie wysysaj twojego dziecka, jeśli jesteś naprawdę karmiącą matką.
Hucułka!
Mnie przynajmniej nic nie nabierze.
Nie. Ona ma stopy nadziewane.
Nic dziwnego.
To po to, żeby chodzić.
Żeby chodzić.
No, pokaż, co umiesz.
A jaką ma rękę?
Pokaż. Do podcierania.
Go.
Zielone wypryski na beżowej skórze, czerwone piegi na fioletowym tle, iluminowany pępek, ozorek w sosie chrzanowym, łopatki panierowane i wszystkie bewsztyki niezbędne do uzyskania szacunku i poważania. Czego wam jeszcze potrzeba?
Ach, jakiego mi brata wlepili!
Powinny być, ale gdzie?
No ależ tatusiu, w korpusie przecież tatusiu!
Jeśli tak, to doskonale, wybornie. Jestem zupełnie zadowolony, zgoda.
Ach, chwała Bogu!
Ja wiedziałem, że wszystko dobrze pójdzie.
Słowem nie macie się czym krępować. Kram z kremem.
Krem ubity, targ ubity, oto mimowolna wybranka twojego serca.
Słowo serce rozczula mnie zawsze do łez.
I ja także jestem wzruszona.
A mnie rozczula jedno oko, a płacze drugim i trzecim.
Jakie to prawdosne!
Ależ nie ma się czemu dziwić. Wszyscy rodzice czują podobnie. Jest to rodzaj wrażliwości, we właściwym tego słowa znaczeniu.
Nareszcie jesteś mężczyzną! <laughs> Zwracają się moje wkłady.
A więc mój zięciu. A więc mój bracie. Moja siostro.
Doskonale się ze sobą dogadacie.
Ach, oni są jakby stworzeni dla siebie. I wszystko, co się mówi na taką okoliczność.
Nie! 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 Nie. Nie chcę takiej. Chcę takiej, która będzie miała przynajmniej trzy nosy. No, przynajmniej trzy nosy.
Oj, brzydki, brzydki chłopiec!
Pomyśl o chusteczkach, które w zimie zużyje.
Mam je w nosie i takie dostanie w posagu.
Nic nie szkodzi, szanowne państwo, nic się nie stało. Przewidzieliśmy to także, mamy do państwa dyspozycji jeszcze jedną jednaczkę, a ta ma trzy nosy w komplecie.
Jest tu.
Taka milutka.
Nic nie szkodzi, kochana pani. Na drugą też nie można się skarżyć. Zobaczy pani złociutka.
Żeby miała trzy nosy, powtarzam, trzy nosy, przynajmniej jedna, ale trzy nosy. To chyba nie takie trudne.
I powinna być pani cholernie dumna.
Tak, trochę. Bardzo dumna. W miarę dumna, oczywiście.
A więc, mój drogi, miałeś szczęście jak kot w worku. Twoje życzenie zostało szczelnie wypełnione. Oto ona, oto ona, twa trójnosa małżona.
Oto ona, twa trójnosa narzeczona. Jestem radością śmierci w życiu, wesołością życia i umierania. Wołano na mnie śmiesznoska.
To z powodu nosów.
Ależ skąd? To dlatego, że jestem weselsza od siostry. Panie, drugiej takiej jak ja na świecie nie znajdziesz. Jestem głęboka w lecie i frywolna w zimie. Nie należę do kobiet poważnych ni frywolnych. Znam się dobrze na robotach rolnych. Wykonuję także inne prace ręczne.
Ale żeby powiedzieć... Śpijmy, kochanie.
Kot, kot.
A żeby powiedzieć spać mi się chce, śpijmy, śpijmy.
Kot, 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 kot.
A żeby powiedzieć... Przynieś mi zimny klusek, ciepłej lemoniady i broń Boże kawy!
Kot, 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 kot.
A Kubuś, a Roberta.
Kot, kot.
Ach, jak łatwo rozmawiać. Już nawet nie trzeba. Masz 9 palców u lewej ręki. Bogata jesteś.